Ważne, sprawdzone informacje. Witam Was bardzo serdecznie w moim najbardziej ulubionym cyklu z mojego kanału, czyli Ważne, Sprawdzone Informacje. Zapraszam na odcinek. Dla wszystkich tych, którzy nie lubią polityki, dzisiaj nie będzie. Zapraszam. Chcesz być na bieżąco z nowinkami technologicznymi? Ciekawostki, sensacje, informacje ze świata i z naszego podwórka. Polski. Zaprasza Waldek Dąbkowski. A pierwszym newsem, zupełnie niezwiązanym z fotowoltaiką, ani zupełnie niezwiązanym z pompą ciepła, jest coś, moim zdaniem jeszcze ważniejsze, dzięki któremu spotykamy się tutaj, a mianowicie, nie wiem czy wiecie, trzydzieści lat temu powstał, może nie powstał, ale od trzydziestu lat mamy internet w Polsce. Od akademickiej ciekawostki do dwudziestu dziewięciu milionów internautów, którzy korzystają z internetu. Słuchajcie, siedemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku przyjmuje się jako początek internetu w Polsce. Ciekawe, czy pamiętacie ten dźwięk. Posłuchajcie sobie. Ja jeszcze pamiętam, czyli znaczy, że muszę być już stary. To jest dźwięk łączenia się internetu, czyli przez modem, jak się łączyliśmy, trzeba było podać tam numer, z tego co pamiętam to dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa i to dzwoniło i wtedy było tak, że matka kontrolowała, kiedy zejdziesz z tego internetu. Kiedy zejdziesz z tego internetu, bo wtedy było tak, że za internet płaciło się za impulsy, więc niektórzy robili tak, że otwierali sobie kilka stron internetowych, żeby szybko połapać, co mamy do złapania, później rozłączało się i czytaliśmy, więc ci młodzi, którzy tutaj oglądają teraz tę nasze W S I, nie zawsze było tak jak, tak jak teraz, że internet był bez żadnych ograniczeń i w ogóle. Teraz korzystamy z Facebooka, Instagrama, ale pierwszym komunikatorem, który był w Polsce, to było Gadu Gadu. Ci przed, po osiemdziesiątym piątym roku to w ogóle tego pewnie nie pamiętają. W dwa tysiące, w dwutysięcznym roku powstało Gadu Gadu, a uwaga, YouTube, czyli to, co nas tutaj najbardziej interesuje, powstał w dwa tysiące piątym roku. Pierwszym filmem wrzuconym przez Jawada Karima, czyli jednego z twórców YouTube'a, była taka wyprawa do zoo, ja w zoo,
All right, so here we are in front of the uh, elephants. And cool
Meet at the Zoo. Tutaj pewnie widzicie teraz w przebiteczce. A w ogóle założycielem YouTube'a był, był Chad Hurley, Steve Chena i Jawada Karima. A od dwa tysiące szóstego roku, dziesiątego października, YouTube stał się częścią Google, bo Google kupił go za jeden miliard sześćset pięćdziesiąt tysięcy dolarów.
Próbowałem znaleźć, kiedy został uruchomiony YouTube w Polsce, ale nie dotarłem nigdzie do takiej wiadomości. Jeżeli wiecie, to rzućcie, bo mnie to bardzo, bardzo ciekawi, od kiedy, od kiedy YouTube działa u nas w kraju. No a potem oczywiście powstał Facebook i te wszystkie inne ciekawe rzeczy. Wiemy też, że twórcą platformy Facebook był Mark Zuckerberg i on w wersji polskiej, czyli Facebook w wersji polskiej, yy, pojawił się w dwa tysiące ósmym roku. W tym czasie z Facebooka korzystało już na świecie ponad sto milionów ludzi, więc no nie byliśmy w czołóweczce, nie. To takie przypomnienie z historii, bo myślę, że niektórzy nie mają świadomości, że internet wcale tak długo w Polsce nie był. Napiszcie, jakie macie wspomnienia z tego łączenia się w internecie, jak to wszystko fajnie wtedy wyglądało. Ja uważam, że tamte czasy były po prostu zdecydowanie fajniejsze, no ale pod pewnymi względami może nie. A ja zapraszam na kolejny news. Słuchajcie, ta informacja powinna ucieszyć wszystkich tych, którzy mieszkają w miastach, w blokach i którzy zawsze narzekają na tą naszą fotowoltaikę. Tak, wy możecie mieć fotowoltaikę, a my nie możemy mieć, bo w bloku nie i my się musimy dokładać. A wcale nieprawda. Okazuje się, że w bloku również można mieć fotowoltaikę, o czym ostatnio nagrał materiał Michał z Na Prąd po Polsce. Zobaczcie ten materiał. Michale, powiedz, jak to było.
Cześć Waldku, cześć Waldku. No udało mi się ostatnio taki wywiad przeprowadzić. Troszkę mi zeszło, żeby się na niego umówić, ale uważam, że jest no mega temat. E, wszyscy, którzy mieszkają w bloku, e, gdy będą postępować tak jak mój rozmówca, mogą mieć tam fotowoltaikę i mogą przestać płacić za prąd. Także zapraszam na, na film. E, troszkę trwa, ale sporo takiej cennej wiedzy praktycznej jest tam przekazane. Więc myślę, że jeśli ktoś jest zainteresowany, to warto obejrzeć zdecydowanie.
A do tego materiału, bo tutaj tylko fragmencik, Michał dał zajaweczkę związaną z tym materiałem. Serdecznie Was zapraszam. Tutaj będzie oczywiście karta i jak zwykle do każdego materiału podpinam link w opisie filmu. Serdecznie Was do tego zapraszam. Bardzo ciekawy materiał, co prawda długi, Michał, Michał lubi długo rozmawiać, ale jak to obejrzycie, to dowiecie się bardzo fajnych rzeczy. Zdradzę jeszcze tylko, że Michał nagrał drugi odcinek związany z tym, że będąc mieszkańcem bloku można mieć również ładowarkę samochodową podpiętą trzyfazowo z fotowoltaiki, więc też zapraszam Was do tego filmu. W opi- tutaj już nie będzie w karcie, ale w opisie do tego samego materiału Wam to załączę. Serdecznie Was zapraszam do oglądania i w ogóle do subskrybowania kanału Michała, bo Michał bardzo fajne rzeczy pokazuje, głównie motoryzacyjne, ale nie tylko.
Zapraszam na kolejny news. Słuchajcie, kolejny news. Koniec fotowoltaicznego Eldorado w Polsce. Mamy zbyt scentralizowany system. Czytamy w Onecie. O co tu chodzi? Chodzi o to, że jak sami wiecie, fotowoltaika bądź elektrownie wiatrowe nie produkują energii ciągle. Nie mamy tej stabilizacji takiej sieci, o ile jeszcze elektrownie wiatrowe ustawione w miejscach, gdzie wiatr zawsze wieje, faktycznie pracują sobie równo, tak yy, fotowoltaika no nie chce być inaczej i tego, tego, że tak powiem, yy, nie zrobimy inaczej, nie pracuje nocą. To jak wam przedstawiciel handlowy powie, że pracuje, pracuje nocą i że jego panele produkują nocą, to nie wierzcie mu, no nie produkują. Dlatego tutaj specjaliści alarmują, że jeżeli faktycznie doszlibyśmy, na razie jesteśmy w bardzo niskim procencie produkcji energii z odnawialnych źródeł energii, ale jeśli byśmy doszli do pięćdziesiąt procent, to koniecznością byłoby zastosowanie magazynów energii, dlatego że te magazyny regulowałyby nam po prostu sieć i nie musielibyśmy robić, nie, nie byłoby takich sytuacji, że nocą elektrownie muszą być rozpędzane, a dniem wygaszane, żeby ta energia była, że tak powiem, zrównoważona. Nie każdy może mieć taki magazyn energii, o którym będziemy opowiadać w kolej- jednym z kolejnych odcinków z Piotrem Ekoniezależnym, tak? Na kanale Ekoniezależnym jest Piotr, który ma magazyn energii. Ostatnio mieliśmy odcinek z Piotrem troszkę w innej sprawie. Ta sprawa też będzie kontynuowana, mam nadzieję, tylko czekam na odpowiedź sąsiadów. Jak zwykle się rozgaduję, ale troszkę Wam powiem. Nagrałem z Piotrem odcinek na temat magazynu energii, tego jego, jak tam sobie to wszystko funkcjonuje i to sobie zobaczycie. A odnośnie tego odcinka, który nagraliśmy z Piotrem odnośnie problemu, jaki się pojawił z sąsiadami, będzie kontynuacja, nie wiem jeszcze kiedy, ale odezwali się do mnie sąsiedzi, no mają troszkę odmienne zdanie do Piotra i chcieliby również przedstawić swoje zdanie, ale ja jakby chciałbym to zrobić w ten sposób, że albo jeżeli mam, jeżeli mam się cokolwiek za tą sprawę wziąć, to albo robimy konwersację, czyli mamy Piotra, mamy sąsiadów i prowadzimy rozmowę, albo nie robię tego materiału, bo to będzie albo w jedną stronę przekłamany materiał, albo w drugą stronę przekłamany materiał, więc nie chciałbym tego robić, a chciałbym, żeby sprawa się, że tak powiem, wyjaśniła.
A wracając do tego materiału z Onetu, to bardzo serdecznie Was zachęcam do przeczytania, bo bardzo ciekawy, ciekawy materiał mówiący o tym, że magazyny energii będą koniecznością i to pewnie gdzieś bardzo blisko. Pewnie będą jakieś dopłaty, pewno będą jakieś inne mobilizujące rzeczy bądź demobilizujące. Cholera wie, jak to będzie, ale od magazynów energii nie uciekniemy. Nie ma szansy. Zapraszam na następny news. Ostatnio Sławek z kanału Panele Fotowoltaiczne nagrał film, który mówi o tym, czy opłaca się zmienić taryfę z G jedenaście, taką jak ja mam, na G dwanaście W. Posłuchajcie Sławka.
Dzień dobry, serdecznie witam. Dzisiaj chciałem powiedzieć Państwu na temat mojego kolegi Waldka, a dokładnie na temat próby przejścia i opłacalności przejścia w jego przypadku z taryfy G jedenaście na taryfę G dwanaście lub G dwanaście W. Dzięki temu, że Waldek dość dokładnie monitoruje swoją instalację fotowoltaiczną i swoje zużycie prądu, mogę bardzo dokładnie prześledzić razem z Państwem jego mm, sytuację energetyczną i wyciągnąć bardzo ciekawe wnioski. Na końcu tego filmu pokażę Państwu, jak bardzo szybko możemy sami sprawdzić, jak bardzo nam się opłaca przejście na inną taryfę niż używamy w tym momencie.
No i słuchajcie, koniecznie musicie obejrzeć ten materiał. Dzięki, Sławku, że yy, chciałeś tutaj jakby na, na moim przykładzie przeprowadzić tą analizę. No ja już tak na razie i tak i tak wiesz, wiesz Sławku, że ja, czy to się będzie mi opłacało, czy nie będzie opłacało, to ja w tym roku to zrobię, bo chcę po prostu sam to y, przebadać na własnej skórze, aby inni nie musieli tego badać, więc będziemy mieli takie porównanie tegoroczne, jak Waldek zapłaci w cholerę fakturę, no to też to pokażę. Może będzie oglądalność, może mu się za tą fakturę troszeczkę zwróci, jakoś tam życie popłynie. Ale na pewno przejdę na tą G dwanaście W, bo już postanowiłem, jeszcze tylko chcę, chcę przeprowadzić rozmowę z kimś z P G na inny temat, ale to też spodziewajcie się na kanale takiego filmu, bo jest kilka takich kwestii, które trzeba rozwiązać przy okazji takiej zmiany taryfy. Oczywiście link do filmu Sławomira tutaj. Ja zawsze Sławkowi mówię: Sławek, weź zacznij kiedyś film, cześć, tu Sławomir. A Sławek mówi, że jest za poważny i on takich rzeczy nie robi. On nie jest taki jak ja, on jest poważny człowiek. Tutaj będzie link do filmu Sławomira i oczywiście w opisie filmu również link do tego filmu. Warto obejrzeć, będziecie mieli obraz sytuacji, jak to wygląda. A teraz jesteśmy na portalu Glob Energia, w którym mowa o tym, że nowe budynki w Kalifornii tylko z fotowoltaiką i magazynami energii. Powoli my też do tego dojdziemy. A dlaczego? Nowe wymogi dotyczące projektowania budowlany, budowlanych w Kalifornii.
Nowe wymogi dotyczące projektów budowlanych w Kalifornii wprowadzają między innymi zasadę, że każdy nowy obiekt będzie musiał posiadać instalację fotowoltaiczną oraz magazyn energii. To elementy polityki stanu zmierzające do osiągnięcia neutralności klimatycznej. Więcej doczytajcie sobie oczywiście w Globe Energy. Energia, Globe Energia, Globe Energy, tak ładnie Energy brzmi. Yy, I powiedzcie mi, jak uważacie, kiedy u nas wprowadzą, że magazyny energii będą obowiązkowe? Jestem bardzo ciekawy. No i fotowoltaika oczywiście, czy, czy w ogóle do tego dojdzie? Jestem bardzo ciekawy i czekam na, na waszą, na wasze opinie na ten temat. Oczywiście link do materiału znajdziecie w opisie filmu. A i jeszcze jedno. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za obecność na tym live'ie, który prowadziłem z domku mojego syna o tym off-gridzie. Mogliście tam sobie popodglądać, ja tam się co i raz odzywałem. Kurczę, niestety nie wiedziałem o tym, że jeżeli live jest prowadzony więcej niż dwanaście godzin, to nie ma zapisu tego live'u. I yy, mam filmy, były fajne komentarze, dużo fajnych yy, rzeczy pisaliście, ale niestety nie ma tego zapisu. Podsumuję tak tylko szybko. Yy, ogólnie zestaw jest fajny, tylko yy, ja na pewno, jeśli miałbym korzystać z tego na działce, tak żeby być pewnym, że energii wystarczy, to trzeba to powiększyć o drugi akumulator, czyli taka sto dziesięć, sto dziesięć amperogodzin to jest przymało. No i z tego, co się pytałem yy, chłopaków z Volta, to żeby te akumulatory się fajnie doładowywały i żeby to się wszystko trzymało kupy, to również dwa panele sto siedemdziesiąt jakby dołożył, czyli razem byłoby trzysta czterdzieści i trzysta czterdzieści, yy, no to byłoby wtedy zupełnie, zupełnie inaczej i to by, i to by funkcjonowało wtedy sto procent. Mieliśmy tam pewien taki yy, moment, yy, że ja nie wiedziałem, czy starczy. Zostawiłem przez cały dzień zapaloną żarówkę, no i wyga-, wy-, zużyło mi, że tak powiem, ten akumulator, ale następnego dnia już, yy, no bo kto, ja tak wychodziłem trochę z założenia, żeby to pokazać, jakbyśmy tam żyli, czyli że na przykład laptop sobie chodzi, bądź mamy podłączony telefon. Jak jedziemy na, na, nie wiem, na działkę, no to nie musimy mieć wszystkiego na raz, tylko musimy jakoś przefunkcjonować, prawda? Więc takie bardziej w ten sposób tematy. Jeszcze będzie jeden odcinek, bo będę chciał te wszystkie urządzenia, tak jak Wam mówiłem, posprawdzać, ale to y, do tego musicie chwilkę y, poczekać, bo ja muszę się y, dobrze do tego przygotować, te wszystkie urządzenia i zrobię taki odcinek, żeby Wam jeszcze pokazać, co tak zobrazować, co można do tego podłączyć, żeby to sobie funkcjonowało. Pokażę Wam fajną rzecz, która powstała u nas w terenie, w naszej gminie.
A mianowicie zobaczcie, taka ławeczka do ładowania telefonu z panelami fotowoltaicznymi. Kurde, nie miałem kabla, jak byłem na plenerku, robiłem sobie tam ujęcia filmowe. Chciałem sprawdzić, czy to działa, bo stoi ładne, eleganckie. Ale czy działa? Powiedzcie, czy u Was też takie bajery są zamontowane i ciekawy jestem, jak, jak szybko to ładuje energię, jak to działa, jak to funkcjonuje. Fajne takie elementy ym, O Z E, które pojawiają się w parkach. Bardzo ciekawy temat. Też ciekawi mnie bardzo, jak wygląda ta sytuacja, jeżeli mamy te światła takie migające na pomarańczowo, przejście dla pieszych, czy jakieś latarnie przy przejściach dla, dla pieszych, czy one są faktycznie zasilane tylko i wyłącznie z tych akumulatorów. Muszę dostać jakiś kontakt do kogoś, kto to montuje bądź nadzoruje, żeby pokazać tą sytuację. Bo ciekawe, no bo to też fajne, bo mógłby być taki myk do na przykład, nie wiem, oświetlenia e, jakiegoś e, placu, podwórka, żeby sobie to autonomicznie działało. Bardzo, bardzo fajne, faj-, fajne bajery, fajne bajery. Lubię takie rzeczy. No i to, kochani, byłoby na tyle. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Proszę Was oczywiście o komentarz w tych sprawach. Napiszcie nawet komentarz taktyczny, który pomoże, aby ten film dotarł dalej. Jeśli Ci się podoba, to oczywiście nie zapomnij o łapce w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to klikaj. Już jest dwadzieścia dwa tysiące obserwujących kanał. Bardzo się z tego cieszę. Fajnie, że i w ogóle super cieszę się z tego, że tak dużo fajnych komentarzy dostaję. Nie mówię o tych pochwałach, bo pochwały też są fajne, ale nie są konieczne, ale bardziej chodzi o to, że są takie fajne rozmowy, kurczę. Tam ludzie się naprawdę dowiadują bardzo fajnych rzeczy. Wszystko to się tak, kurczę, klei, tak można sobie naprawdę tam dowiedzieć się czegoś. Bardzo dużo maili dostaję. Przepraszam Was, jeżeli nie odpowiadam na te maile zbyt szybko, ale ja jeszcze mam pracę. Muszę normalnie robić też inne rzeczy. Oczywiście to też już tam troszeczkę traktuję jako jakąś tam moją dodatkową pracę, bo tutaj poświęcam bardzo dużo czasu na odpowiadanie na komentarze, na pisanie, na nagrywanie tych filmów, jeżdżenie gdzieś dalej, dowiadywanie się dużo fajnych rzeczy. Dziękuję wszystkim tym, którzy piszą do mnie, żeby coś fajnego przedstawić. Piszcie, bardzo się cieszę, jeżeli macie jakieś fajne tematy, które chcecie, żebym poruszył. Jest mi miło, jak mi troszeczkę w tym temacie pomagacie. W tym temacie pomagacie, nie czuję, jak rymuję. No i co? Oczywiście zapraszam Was, bo już dawno nie mówiłem o tym, zapraszam Was na grupę fotowoltaika Jezu, jak ona się nazywa? Fotowoltaika, użytkownicy i porady, coś takiego, link będzie w opisie, przepraszam, że zapomniałem, ale tak na żywca nagrywam i nie chcę robić tego nie sztucznie, więc nie będę nawet teraz już tego sprawdzał. Zapraszam Was serdecznie na tą grupę, tam też można się dużo rzeczy dowiedzieć. Oczywiście dziękuję, życzę miłego dnia i do zobaczenia najprawdopodobniej w niedzielę, bo w niedzielę zawsze będzie jakaś premiera o godzinie dziewiątej. Teraz W S I, środa, godzina trzynasta oraz niedziela, godzina dziewiąta, kolejny odcinek, a w międzyczasie nieraz coś tam wskoczy. Chcesz być na bieżąco z nowinkami technologicznymi? Ciekawostki, sensacje, informacje ze świata i z naszego podwórka, Polski.